Środek sezonu wakacyjnego. W nadmorskich kurortach budki z goframi atakują nas za każdym rogiem. Dziś pokażę Wam, jak zrobić gofry bez glutenu i bez laktozy, tak żeby było pysznie i zdrowo. Zabieramy się za przygotowanie ciasta. Do miski trafia pięćdziesiąt gramów mąki kukurydzianej, pięćdziesiąt gramów mąki ryżowej, pięćdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej. Łatwo to zapamiętać, każdej mąki jest pięćdziesiąt gramów. Teraz dosypię do mąki dwie łyżki cukru brązowego, łyżeczkę proszku do pieczenia i łyżeczkę prawdziwego cukru waniliowego. Wymieszam suche składniki razem i do masy zacznę dodawać mokre składniki, czyli sześćdziesiąt mililitrów oleju kokosowego, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka roślinnego, używam dzisiaj mleka migdałowego. Teraz do miski trafią dwa żółtka. Masę miksuję na średnich obrotach aż do połączenia się składników. Zmiksowane ciasto wygląda tak. Jest żółciutkie dzięki dodatkowi mąki kukurydzianej. Przykryję ściereczką i odstawię na pół godziny. Po trzydziestu minutach ubijamy białka ze szczyptą soli. Teraz dodam je do mojej masy. Zrobię to w dwóch częściach po to, żeby nie opadła. Połowa białek. Mieszam delikatnie. Druga część białek. Nadal ubijam lekko, żeby nie straciły swojej puszystości. Białka połączyły się z żółtkami. Ciasto wygląda tak i ma taką konsystencję. W związku z tym mogę zabierać się za smażenie gofrów. Ponieważ do ciasta dodałam olej kokosowy, nie ma potrzeby dodatkowego smarowania tłuszczem gofrownicy. Zaczyna się magia. Gofry już pięknie pachną, ponieważ są bez glutenu, smażę je troszkę dłużej niż gofry standardowe, dlatego ostrożnie otwieram gofrownicę, żeby sprawdzić, czy są dosmażone. Wyglądają pięknie, więc będę je wyjmować. I smażymy kolejne. Gofry gotowe. Z tego przepisu usmażycie około sześciu gofrów. Teraz podajemy. Ja najbardziej lubię go z syropem klonowym i świeżymi owocami, ale równie dobrze możecie go podać z ubitą śmietanką kokosową albo domowym dżemem. Listek mięty do wykończenia i moje pyszne, bezglutenowe i bez laktozy gofry gotowe. Spróbujcie koniecznie w domu, subskrybujcie kanał Allegro Kuchnia.